Na początku mojej przygody z siłownią największym moim problemem był sen. I zawsze po treningu, kiedy już go skończyłem, powiedzmy trenowałem godzinę, dwie czy nawet trzy, bo potrafiłem po tyle trenować, to wolałem pograć sobie w gry, czy posiedzieć na telefonie, czy jakieś social media pooglądać i szedłem spać o północy, o pierwszej, drugiej, wstawałem jakoś dosyć rano, więc nigdy nie mogłem się porządnie wyspać i bardzo zaniedbywałem regenerację. No i potem strasznie tego żałowałem, bo nie miałem żadnego progresu, w ogóle nie byłem silniejszy, nie miałem więcej mięśni, no, nie miało to sensu żadnego. No i dzisiaj właśnie, jeżeli jesteś początkujący albo chcesz zacząć swoją przygodę z siłownią, z budowaniem świetnej sylwetki, no to nauczę Cię wszystkiego dosłownie, co wiem o śnie, regeneracji, no i w jaki sposób możesz zoptymalizować ten sen, żebyś miał jak najlepsze przyrosty, jak najwięcej progresu, no i żeby jak najlepiej Ci się ćwiczyło. Więc początek mojego treningu zaczyna się ponad 4, prawie 5 lat temu, kiedy zacząłem ćwiczyć w domu. No i kiedy ćwiczyłem w domu, no to oczywiście nie miałem jakiegoś profesjonalnego ekwipunku czy sprzętu. Miałem tam, wiadomo, hantelki, jakąś sztangę, ławkę, stojaki i w ogóle, ale to nie było żadne profesjonalne coś. No i trenowałem naprawdę długo, potrafiłem po 3-4 godziny trenować. No może to nie był efektywny trening, bo robiłem za dużo serii, za dużo powtórzeń, po prostu się nie znałem wtedy, no ale ćwiczyłem. No i myślałem, że skoro ćwiczę, to będą jakieś przyrosty, a tak nie było. W ogóle ani siła mi nie rosła, ani mięśnie. I to było <laughs> bardzo dziwne, bo podczas treningu, podczas takiego tygodnia potrafiłem mniej podnieść mniej podnieść po takim tygodniu trenowania niż przed takim tygodniem. No to jaki to był w ogóle sens ćwiczyć wtedy? To było bez sensu kompletnie. I dlaczego tak było? No po pierwsze, że miałem złą rutynę treningową, o której już niedługo będzie film na kanale, więc możesz wyczekiwać. A po drugie, sen był nieodpowiedni, bo dieta zawsze była nawet w porządku, ale sen naprawdę go zaniedbywałem. Spałem po maksymalnie 6-7 godzin, co było tragiczne dla mnie, no po takim długim treningu musisz się wyspać, żeby się zregenerować. No i też oczywiście pamiętaj, że długość snu to nie jest jedyna rzecz, na którą trzeba patrzeć, bo też takie coś jak chodzenie spać i wstawanie o tej samej porze, czy nieużywanie ekranów przed snem, czy nie jedzenie za blisko przed snem, to wszystko zaraz przejdziemy przez to. Ja dosłownie popełniałem wszystkie, wszystkie możliwe błędy, jeżeli chodzi o regenerację, no i dlatego nie miałem żadnych przyrostów. A po takim przeciętnym treningu nóg, pomyśl sobie, że zakwasy potrafiłem mieć przez ponad tydzień. Nawet czasami 2 tygodnie, 2 pełne tygodnie nie mogłem siadać, wstawać, nie mogłem robić nic, bo miałem takie zakwasy po prostu palące na nogach, no bo w ogóle się nie regenerowałem, więc i miałem straszne zakwasy i po tym całym cierpieniu, po tych 2 tygodniach przychodzę, robię przysiady i mogę zrobić mniej niż przedtem, więc totalna, kompletna głupota, odradzam czegoś takiego, no i dzisiaj nauczę Cię, w jaki sposób możesz tego uniknąć. A po tym, jak zdałem sobie sprawę z tego, że sen jest naprawdę ważny, to marzyłem o tym, żeby mieć taki właśnie film, który teraz tworzę, który dokładnie przejdzie przez wszystkie aspekty snu po kolei i przedstawi Ci wszystkie, dosłownie wszystkie możliwe rzeczy, które możesz zrobić, żeby zoptymalizować swój sen i żeby mieć jak największy przyrost. Więc ja marzyłem o takim filmie, No niestety nie miałem go, więc musiałem w innych źródłach szukać, ale w końcu jak spędziłem naprawdę setki godzin na tym, znalazłem wszystkie potrzebne mi informacje, udało mi się to zrobić, udało mi się ten progres zrobić, o którym marzyłem. No i teraz tworzę ten film dla przyszłych, powiedzmy, pokoleń, niech będzie, dla tych, którzy chcą to oglądać, którzy chcą stawać się lepsi, którzy chodzą na siłownię, ale mają naprawdę słabą regenerację, słaby sen. Jeżeli to jesteś ty, to ten film jest właśnie dla ciebie. A jeśli jesteś zdecydowany i naprawdę chcesz zmienić się na lepsze, to tutaj mamy mój kurs, który masz pierwszy link w opisie, to jest właśnie link do mojego kursu, który jest właśnie 50% przeceniony i zapraszam serdecznie. Tam dowiesz się wszystkiego i nawet jeszcze więcej o śnie, o budowie idealnej sylwetki i o regeneracji, właśnie o budowie mięśni, o spalaniu tłuszczu, o optymalizacji testosteronu. No dosłownie wszystko, co młody mężczyzna mógłby potrzebować na swojej przygodzie do idealnego ciała, idealnej sylwetki, tam się znajduje, więc zapraszam. Więc przejdźmy teraz do sedna sprawy. Oto jak powinien wyglądać taki optymalny, idealny wręcz sen. Pierwsza rzecz. Kładź się spać i wstawaj o dokładnie tej samej godzinie. Maksymalnie okno tego kładzenia się, szczególnie spać, powinno wynosić 15 minut. Więc jeżeli przeciętnie kładziesz się o 22, to twoje okno powinno wyglądać tak. Od 22 do 22:15. Nie wcześniej, nie później. I wtedy będziesz miał najlepszy sen, bo twój organizm będzie wiedział, że o, jest 22, bo jest taki cykl w organizmie dobowy i on wie tak naprawdę, twój organizm, która jest godzina, więc jeżeli codziennie będziesz się kładł o tej samej, no to od razu będzie wiedział, że jest 22, idziemy spać, czy o którejkolwiek się kładziesz i to jest rzecz najważniejsza. Kładź się spać i wstawaj o dokładnie tej samej godzinie codziennie, nawet w weekendy. Ja wiem, że to może być ciężkie, bo masz powiedzmy dzisiaj szkołę na 7:30, jutro masz na 11, na przykład jak tak mam, no i to jest trochę problem, ale naprawdę uwierz mi, że da się to zrobić. Jeżeli odpowiednio sobie poustawiasz dzień, tu masz ten trening, tu masz ten trening, masz na tą, na tą, tu sobie to zjesz, tu zrobisz to, to da się to ustawić, żeby codziennie kłaść się spać i wstawać o tej samej godzinie. Więc to jest numer jeden, najważniejsza rzecz na zdrowy, optymalny sen. Drugą, najważniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o dobry sen, to jest, no pewnie już słyszałeś o tym, nie używaj ekranów godzinę przed snem. Ja bym nawet powiedział, że nie używaj ekranów żadnych 2 godziny przed snem, bo to będzie jeszcze lepsze dla ciebie, a ekrany możesz zastąpić czymś takim jak książka na przykład dobra, jakaś self-improvement, albo no, na Amazonie jest pełno takich książek, możesz sobie poszukać naprawdę. Tutaj masz przykłady. Tam chyba z 10 książek jest, więc naprawdę jeszcze mam więcej na półkach, także możesz się zainspirować jedną z tych. No albo nie wiem, posprzątaj nawet w pokoju, jeżeli chcesz, albo no, zrób coś, co nie wymaga ekranów telefonu, czy komputera, czy telewizora. Po prostu zrób coś oderwanego od tej rzeczywistości takiej właśnie ekranowej. Zrób coś w życiu prawdziwym 2 godziny przed snem, więc no, unikaj tych ekranów, bo one naprawdę zaburzą twój sen.
Trzecią rzeczą, która jest naprawdę istotna, to jest nic nie jedz przynajmniej 2 godziny przed snem, optymalnie 3 albo nawet 4. Więc jeżeli kładziesz się spać o powiedzmy 22, no to najlepiej gdybyś kolację zjadł przed 20. Jeżeli zjesz kolację przed 20, no i potem będziesz już tylko pił trochę wody, też nie za dużo, żeby w nocy nie wstawać, no bo jak napijesz się 3 litry przed snem samym, no to wiadomo, że w nocy będziesz się budził i to zakłóci twój sen, zakłóci regenerację i zrobisz mniej progresu, mniejsze będziesz miał przyrosty. Więc nie za dużo pij i najlepiej wcale nie jedz 2, no tak naprawdę 3 albo 4 godziny przed snem, jak najdłużej. No i wtedy to sprawi, że i nie będziesz musiał wstawać do łazienki, latać co chwilę w nocy, no i nie będzie żadne trawienie, nie będziesz trawił żadnego jedzenia, a trawienie, pamiętaj, że bardzo zaburza sen, no bo wtedy, no wiesz jakie to jest uczucie, jak się najesz i się położysz spać, to w ogóle nie jest to. Ten sen jest nieoptymalny i naprawdę jest to szkodliwe dla ciebie, więc pamiętaj, żeby nie jeść i nie pić praktycznie 2 godziny przed snem, a szczególnie nic nie jeść. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, o czym wspomniałem wcześniej, czyli system ten, czyli jeżeli na przykład chodzisz do szkoły, to on nie chce, żebyś się wysypiał. To jest specjalnie tak zrobione, że mamy na godzinę bardzo wczesną, na przykład 7 czy 7:30, no i nastolatkowie naturalnie chcą siedzieć do 23, do północy, do pierwszej, drugiej w nocy, no i to jest tak zrobione, żebyś ty się właśnie nie wysypiał. Po co to jest tak zrobione? No to zaraz do tego przejdziemy. Ale pamiętaj o tym, że to nie będzie łatwe. Jak będziesz chciał zmieniać swoje nawyki, jeżeli chodzi o sen i regenerację, to pamiętaj, że będziesz miał bardzo dużo takiego oporu, bo no, wszystko tak naprawdę jest tutaj przeciwko tobie zrobione. Masz pełno gier wideo, social mediów, komputerów, telefonów, wszystkiego, co cię rozprasza i chce, żebyś został jak najdłużej na tym. Masz szkołę jutro na powiedzmy 7:30, no i się nie możesz wyspać do 10, 11, któryś byś chciał, więc nie będziesz miał odpowiedniej regeneracji. No i jeszcze przychodzisz ze szkoły o 16 czy 17, jesteś głodny, zjesz sobie obiad, a potem kolację zjesz 21, 22, no i cały sen jest po prostu zniszczony. Niestety w dzisiejszych czasach siedzenie do późna jest bardzo promowane, no i powoduje to, że ludzie, którzy chcą chodzić na siłownię, no naprawdę muszą przezwyciężyć to wszystko, żeby się nareszcie wyspać i mieć jakieś przyrosty. Dlaczego jest promowane? Abyś, no bo pomyśl teraz chwilę. Co cechuje osobę niewyspaną? Jest rozkojarzona, nic jej się nie chce, nie ma motywacji żadnej, brakuje jej takiej energii w sobie, no i jest taka rozlazła bardzo, po prostu no nic jej się nie chce kompletnie. Jest zaspana, chce iść, jedyne co chce zrobić, to iść spać tak naprawdę. Więc przez to, że ten system próbuje trzymać ciebie w tym stanie takiego niewyspania, oni tak właśnie robią, żebyś ty nie miał chęci do niczego, żebyś ty tylko poszedł do szkoły, wrócił, pograł w te gry wideo, czy poglądał social media i znowu poszedł spać o północy czy pierwszej i wstał za 5 godzin niewyspany i znowu, i znowu, i znowu. Bo osoby takie niewyspane, które zaniedbują sen, no bardzo rzadko coś osiągają w życiu, no bo oni po prostu nie mają tego, nie mają tej możliwości tak naprawdę, żeby cokolwiek zrobić, bo ich mózg cały czas jest zmęczony, zaspany i nawet jeżeli chcą się skupić na czymś, żeby coś faktycznie produktywnego zrobić, no to od razu zasypiają i nic z tego nie ma. Więc pamiętaj, zdrowy sen, dobry sen to jest podstawa. No i te wszystkie rzeczy, które tu mówiliśmy, to jest no, tak naprawdę 80, nawet powiem 90%, jeżeli musisz wiedzieć o zdrowy sen, no to tutaj właśnie to zawarłem. Więc teraz na koniec trzy najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o poprawę snu. Pierwsza, chodź spać i wstawaj codziennie o tej samej godzinie, nawet w weekendy. Maksymalnie 15 minut, takie okno, powiedzmy od 22 do 22:15, idź spać. No i wstań po tak 8-9 godzinach. Druga rzecz, nie używaj ekranów 2 godziny przed snem i to naprawdę musi być rygorystyczny w tym, bo znaczy, no, oczywiście możesz w telefonie włączyć sobie jakiś filtr niebieskiego światła i w ogóle ja tych rzeczy używam, ale one nie są idealne, bo to nie chodzi o same niebieskie światło, tylko ogólnie o za duże natężenie światła. Więc pamiętaj o tym, żeby nie używać tych ekranów 2 godziny przed snem. A trzecia rzecz, no to oczywiście nic nie jedz, no i najlepiej nie pij za dużo 2 godziny przed snem. A jeżeli chodzi o to, tak na zakończenie, jak powinna optymalna sypialnia wyglądać, no to trzy aspekty. Powinno być w niej chłodno, od 18 do 20 stopni, powinno być ciemno, żeby nie było żadnego światła, nie przedostawało się z ulicy, czy z chodnika, czy jakieś lampy, jak są za oknem, żebyś miał takie żaluzje, czy rolety, które to wszystko zasłaniają. I trzecia rzecz, powinno być cicho, żebyś nie budził się, no i miał odpowiedni sen, czyli ciemno, cicho, zimno czy chłodno, oczywiście nie za bardzo, no ale w miarę możliwości i wtedy będziesz miał optymalny sen, optymalną regenerację, no i będziesz miał w końcu wymarzone przyrosty. A jeżeli, tak jak mówiłem, chcesz jeszcze szybciej to zdobyć, jeszcze przyspieszyć swoją przygodę, to pierwszy link w opisie, zapraszam do kursu, już jest właśnie pre-order wystawiony, niedługo będzie kurs skończony, więc cena wzrośnie dwukrotnie, także można go zgarnąć za 50%. Pierwszy link w opisie i do zobaczenia w następnym filmie.